Siemanko, dzisiaj przyjemny, ale jakże ważny temacik. Maszyna do śmigania na co dzień, do której w zasadzie to ciężko się jakoś doczepić. Segment B i jednolitrówka uturbiona pod maską. Volkswagen Polo, rocznik 2018. Polo oczywiście z generacji na generację rośnie. Aktualnie zrównało się już nawet z Golfem 4. Volkswagen Polo już tak wydoroślało. Kiedyś to się mówiło siema Polo, cześć Polo. Teraz kurczę trzeba mówić dzień dobry. Albo witam, gdy nie wiemy, czy powiedzieć cześć, czy może jednak dzień dobry. Bazowo w takim Polo mamy jednostkę 1.0 MPI wolnossącą. Kiedyś chyba była próba autostradowa Seata Ibizy właśnie takiej. Jednak w tym egzemplarzu jest jednostka 1.0 TSI. Ale ta słabsza, 95 koni mechanicznych, jednak mimo wszystko ten samochód całkiem fajnie się odpycha. Ja pierniczę, ale się zawiodłem. Jadę polówką i nie ubrałem polówki. A tak by to pasowało. Ale myślę, że nie zawiedzie się osoba, która przyjedzie obejrzeć ten samochód, jeśli będzie chciała kupić, bo jest on na sprzedaż. Link do ogłoszenia znajdziecie w opisie filmu. W ogóle auto w naprawdę świetnym stanie. Też wypada sprawdzić, czy jest ono zdrowe. Mam ze sobą swoje urządzenie diagnostyczne Racebox. Dodam jeszcze, że mamy tu pięciobiegową manualną skrzynię biegów i samochód w tej konfiguracji waży jakoś 1130 kg. Producent deklaruje, że pierwszą setkę powinniśmy tutaj osiągnąć w 10,8 sekundy. No panie drogi, bardzo ładnie. Prędkość maksymalna podobno 187 km na godzinę. Sprawdzimy to. Myślę, że możemy startować. Okej, palimy maszynę. Naprawdę za każdym razem nie mogę się nadziwić, jak ładnie pracuje 1.0 TSI, mimo iż to trzycylindrówka, ale nie taka jak z Matiza, czy też Stiko. Dosłownie delikatnie może coś tam czuć, jak jedziemy, chociaż na wolnych obrotach no praktycznie nic. Na pewno lepiej niż diesel. Jak się wkręcimy na obroty, to mniej więcej jak diesel. A przecież wielu pisze, że lubimy tdi, 1.9 tdi. 1.9 tdi to w ogóle o wiele gorzej pracuje niż takie 1.0 TSI. I okej, co tutaj jeszcze? Chyba skasujemy sobie zużycie paliwa.
O, trybów jazdy tutaj nie ma. Klimatyzacja manualna. O, nawet grzane fotele mamy. W ogóle jakie tutaj jest wyposażenie? Wprawdzie nie mamy jakichś może największych felg na świecie czy coś, ale ładny lakier. Audio Beats, nagłośnienie. Jakieś... Momencik. Android Auto, Apple CarPlay, Mirror Link, zegary LCD. Nawet jest tutaj aktywny tempomat. No ludzie. Do śmigania sobie na co dzień na luzaku. No. Bardzo fajnie, że jest tutaj mniejsza jednostka, ale za to uturbiona. Wtedy jak mamy, nie wiem, 2800 obrotów czy coś takiego, to ten samochód przynajmniej się odpycha. Jakby tutaj była wolno ssąca jednostka, to może by palił więcej wtedy wóz, ale za to byłby mniej elastyczny. Oho, co tutaj się dzieje? Co tutaj się dzieje? A, okej. Chyba trzeba tutaj ściągnąć kamerkę, czy nie? Ściągniemy kamerkę. Nie no, rękaw tutaj był, ale widzę, że chyba już się tutaj zbiera ekipa. No i dobra. My przecież tutaj bezprzypałowo, my chcemy sobie tylko na maksa pocisnąć. W ogóle mówiłem wam, że to ma 170 Nm. Niemiecka strona, tutaj możemy cisnąć. <clears throat> Tak jest, proszę państwa. 95 koni i 170 Nm. No i do drugiego mostu. Paczka 8 według GPS-u. Paczka 8. I już było 184. Odpuszczamy, bo ruch. 1.0 TSI. Jednolitróweczku, już tu karton tam czegoś. Dobra, jedziemy powoli sobie tutaj, bo jest ruch. No. Tak cichutko chodzi ten silnik w czasie jazdy, że nawet nie kapnąłem się, że jadę na czwórce, a powinienem na piątkę se wrzucić. Bez sensu tak piłować. Może prędkości obrotowe? To przy takich 120 km na godzinę 2742.
Dobra. Zaraz to wszystko sobie tu posprawdzamy. No widzicie, no kurczę, jest dzisiaj ruch. 140 km na godzinę. To jest 3000, gdzieś 142. No i nie wiem, powinienem przy stówce sprawdzić. O taki normalniejszy samochodzik, ale nie, przy 160 km na godzinę. Kilometrach na godzinę. Co jest, tak się jąkam. 3602. No i znowu tutaj wyprzedzanie. Jąkam się troszkę, bo chciałbym, żeby ten samochód tutaj jak najlepiej pojechał. Ja bardzo lubię 1.0 TSI. I możecie sobie pisać, co chcecie. Nie, no pod wiatr tak idzie? <laughs> Niesamowite. No 187 km na godzinę po równym i to pod wiatr. Odpuścimy. Ciekawe, jak będzie z wiatrem i z górki w ogóle. Nie no, tutaj możemy w sumie jechać tak spokojniej. Wjeżdżamy na odcinek specjalny. Zużycie paliwa 9,3 się utrzymuje, ale tak jadę w miarę dynamicznie. No możemy tutaj szybciej pocisnąć niż Volkswagen Taigo, który niedawno był prezentowany na kanale, był na próbie autostradowej. On był chyba mocniejszy, miał więcej koni mechanicznych. No tutaj 95, ale nie pamiętam, musielibyście zobaczyć sobie. Takie 187 na równym, strasznie sprawiedliwie. Ale no sprawdzałem kilkukrotnie w dowodzie, czy to jest na pewno 95 koni mechanicznych. No i jest. No to jakiś chyba bonusik może jest od producenta, bo tak to auto jest w 100% seryjne ze wszystkim. No patrzcie. No patrzcie. Trzy garnki. Paczka 9. I to jest szczyt górki. 191. Ciągle pod wiatr jedziemy. No. No i okej. No, zjeżdżamy, zjeżdżamy. Proszę.
201 i 206 według prędkościomierza. Jakieś tam pytanka tutaj może są? Chyba nie. Zjeżdżamy na drugim zjeździe za przejściem granicznym w Kołbaskowie na Szmyln. W ogóle takie Polo, taki mini golf. Tylko tutaj auto jest bardziej tradycyjne względem Golfa 8. Przykładowo no, na kierownicy są normalne przyciski. Bardzo są wygodne, wygodniejsze niż te dotykowe. No. Klimatyzacja, też normalny panel. No tutaj mamy dość dotykowy wyświetlacz, ale to wszystko jest ekstremalnie proste w obsłudze. Sound check. I ciśniemy. O, prawie nic tutaj nie słychać. Cichuteńko, kulturalnie. Wjedziemy na autostradę. No i w sumie możemy sprawdzić jeszcze tak raz, jeśli nie będzie ruchu, czy uda nam się pojechać szybciej. Mazda 6 za nami w kombi. Prowadzenie, no, jak dla mnie bardzo poprawne, aczkolwiek czuć tutaj, że mamy wysoki profil opon. No. Jest dół, to można też wcześniej sobie tutaj zmieniać biegi. Wygodnie tutaj się siedzi. Pozycja za kierownicą też do znalezienia dla niższej, jak i wyższej osoby bez żadnego problemu. Boże, w ogóle ja na czwartym biegu tutaj jadę. Mogę sobie piątkę wrzucić, ale zobaczymy, co się stanie, jak pojadę na czwórce jeszcze troszkę. O, oby ktoś tutaj nie wyprzedzał. Mam nadzieję, że to eco-driving za ciężarówką. Paczka 85. Damy sobie piąteczkę. No, dajesz polóweczka, dajesz. No tutaj jest taki równy teren i takie utrzymywane 198 km na godzinę. Lekki cień aerodynamiczny. I dobra, dwie stóweczki, nie będziemy auta męczyć. 201 pojechało, 187 ma wpisane. Pięknie. Mam nadzieję, że ten samochód, jak i ta strasznie ważna próba autostradowa, w końcu 1.0 TSI, to zawsze są bardzo ważne próby autostradowe. Wszystko Wam się niesamowicie podobało, było to coś fenomenalnego. Pozdrawiam i do zobaczenia w jakimś kolejnym filmie. Na razie, trzymajcie się.